Jestem tutaj Okonik, moim kolegą jest youngGen. To mój przyjaciel, jestem z nim na wspólnej debacie. Teksty tworzymy na chacie, a wy się opierniczacie. Mam tutaj mojego ziomka Creepera, razem zaczynaliśmy to od zera. Wbijamy na miasto, się zaczyna afera. Tak się rozkręca moja muzyczna kariera.
Z Okonikiem znam się tak długo, że szok. Tyle filmów nagrane, że bok. Jesteśmy wychowani na jednej ulicy w Opalenicy. Nasza przyjaźń jest trwała i nigdy nie zginie, yo.
Yo, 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 yo.
Mam tutaj mojego ziomka Okonika, razem zaczynaliśmy to od zera. Wbijamy na miasto, się zaczyna afera. Tak się rozkręca moja muzyczna kariera.
Mam tutaj mojego ziomka Creepera, razem zaczynaliśmy to od zera. Wbijamy na miasto, się zaczyna afera. Tak się rozkręca moja muzyczna kariera. Yo, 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 yo. Z Younggenem zarabiam papier, a ty jesteś tu zwykłym gapiem. Robimy tu własną mafię. Miej nadzieję, że na ciebie nie trafię, więc okaż mi empatię. Mam tutaj mojego ziomka Creepera, razem zaczynaliśmy to od zera. Wbijamy na miasto, się zaczyna afera. Tak się rozkręca moja muzyczna kariera.